Znany, lubiany i szanowany.
Znany przez łódzkiego Orła i gdybym mogła go spotkać, to chciałam powiedzieć, żeby zrobił nam nowy stadion.
Znany, lubiany i szanowany.
Na pewno bardzo, bardzo znany.
Jest to bardzo sympatyczny człowiek.
Witold Skrzydlewski, znany, lubiany, szanowany, bardzo nam potrzebny.
Pan Skrzydlewski jest znanym działaczem. Kiedyś zajmował się piłką, a obecnie zajmuje się żużlem i z bardzo dużymi efektami, bo Łódź nigdy nie była w pierwszej lidze, a obecnie jest. Dzięki panu Skrzydlewskiemu.
Znam Skrzydlewskiego tak osobiście nie, ale kilka razy z nim rozmawiałem.
Co mogę powiedzieć o prezesie? Szanuję, szanuję, jeszcze raz szanuję za to, co robi dla Łodzi, dla sportu.
Dużo robi dla łódzkiego żużla. Ma swój sposób, jest ambitnym człowiekiem, wie co robi, interesuje go tylko i wyłącznie sukces. Także według mnie bardzo pozytywna postać, dużo robi dla naszego klubu i dla naszego miasta.
Znany, lubiany i szanowany. Przede wszystkim szanowany za to, że odrodził łódzki żużel.
Szanuję tego człowieka za to, co robi dla żużla. Wielki szacun.
Jest szanowany i lubiany.
Szanowany, lubiany, znany. Dużo robi dla ludzkiego żużla. Czują ludzie respekt do niego i sympatię.
Szanowany, szanowany za to, co robi, szanowany za to, co robi jego rodzina, szanowany za ilość pieniędzy, które oddaje na rzecz społeczności, na rzecz sportu. Wspaniały człowiek.
Szanuję Skrzydlewskiego.
Fajny facet z poczuciem humoru.
Znam osobiście, a przy poznaniu naprawdę trudno nie lubić i nie szanować.
Jest pozytywnym i przemiłym człowiekiem.
Witold Skrzydlewski jest bardzo wymagającym mężczyzną, ale za to bardzo pozytywnie nastawiony. Kocha żużel, kocha to, co robi.
Na pewno bardzo, bardzo lubiany.
Znam Witka z żużla i z łódzkiego sportu i to, co on robi dla naszej Łodzi ogólnie.
Lubię Skrzydlewskiego.
Jest to człowiek orkiestra, znany, szanowany i bardzo lubiany. Znam go dosyć długo, po prostu podziwiam, że on to wszystko, co dokonał, co zrobił, robi to sam. No, niesamowity facet.
Wymagający i na pewno twardo stojący na ziemi, wiedzący czego chce. Ma w sobie człowieczeństwo.
Ja uważam, że dużo w Łodzi zrobił Witold Skrzydlewski.